Czy wiesz, skąd pochodzi nasze jedzenie, gdzie urosło i w jaki sposób do nas przyjechało? Czy wiesz, jak wygląda codzienne życie rolników i rolniczek oraz czym różni się rolnictwo ekologiczne od rolnictwa konwencjonalnego? Nasze codzienne wybory decydują o systemie rolnictwa w Polsce, a ten z kolei ma wpływ na klimat, na gospodarkę oraz na społeczeństwo. W podcastach Radia Wieś zaproszę Was do mniejszych oraz większych gospodarstw rozsianych po całej Polsce. Będziemy sprawdzać, w jaki sposób zbiera się borówki, w jaki sposób produkuje się miód na dużą skalę oraz w jaki sposób wydoić codziennie setki krów. Będzie bardzo zielono, emocjonująco oraz ciekawie, bo nie będziemy też uciekać od tych najtrudniejszych tematów. Będziemy rozmawiać o Unii Europejskiej, o strajkach, o zanieczyszczeniu środowiska, o konkurencji z Ukrainy. Pamiętajcie, premiera każdego odcinka Radia Wieś co dwa tygodnie w serwisach podcastowych oraz na OKO.press.